Zapraszam na G2A z kodem ESSEN. Macie 3% cashbacku. Linka macie w opisie.
Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony.
Maciek. I witam was w kolejnym odcinku z Rafta i jest ze mną Tomek. Jest ze mną Wojtek. Wojtek.
Trzeba było za mnie też się przywitać, jestem.
Nie no, nie krępuj się w ogóle, nie?
O co? Jest z nami Maciek.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
No ale halo, przecież do niego to też idzie.
Cieszę się. No ja przecież wiem, że idzie. Cieszę się, że zostałem zaproszony na taką zacną tratwę i że mogę być gościem na odcinku.
No tylko.
Widzisz?
Na łaskę panów.
Słuchajcie,
No, pamiętaj, że o tej pamiętamy.
witamy was w tym jakże pięknym, wigilijnym nastroju już prawie, moi drodzy. Jingle bell, jingle bell. A my mamy wysepkę i może dzisiaj byśmy już coś więcej zrobili, słuchajcie, niż takie pływanie od Judasza do Kajfasza.
A ja coś powiem, ja coś powiem, ja coś powiem.
No powiedz coś.
No.
Gdzie jesteś?
Znajdźcie pierwszego vlogasa Maćka, vlogmasa Maćka i napiszcie
Jezus Maria, przestań, nie,
Vlogmasa?
komentarz. <laughs> Haha, proszę, tak, tak, tak.
przestań, nie słuchajcie go, nie słuchajcie go, nie słuchajcie. Wojtek, ty mnie do tego wulgansów namawiałeś,
Nieprawda.
Kurde, ja pewnie
namawiałeś mnie.
Nieprawda. Sam mówi...
zapomnę.
Nie, Maćku, sam mówiłeś wtedy. Kurde, muszę nagrywać te vlogmasy, będzie tyle mamony. <laughs> Za reklamy.
To teraz,
A jak nie
Taka prawda.
Tomek,
zapomnę, dodam to w linku, bo nie zapomnę.
Taka prawda.
Tomek, nie po...
Widzicie? Teraz się będzie wybranił.
Wiesz co, ja
Tam Maciek pokazywał samochód coli.
Tak.
wam powiem tak, jak ja bym chciał, to pokazywałem, i jak ja bym chciał zarobić hajsy jakieś gigantyczne, to przecież nie siedziałbym na...
I po Kluczborku chodził.
Co wy gadacie?
No tak, byś OnlyFansa założył.
Ludzie. Raczej. Nie byś grał główną rolę ze mną, a co ty myślisz?
Tak myślałem.
A co ty sobie myślisz?
Ja już mam swoją publikę.
Tak?
No.
No, oła, dziabnęło mnie to dziadostwo. Ja na wyspę idę, jakby co, słuchajcie. Jaką ty masz publikę? W ogóle nie psuj ludziom nastroju świątecznego jakimś fansem, ty.
Przepraszam, kto zajmował mi pomidory, znaczy buraki?
Jakie buraki?
Jakie buraki?
Z grządek.
Ja je posadziłem nowe już.
A to rządek to nie.
A gdzie jest reszta?
Ja zajmowałem ci skrzynki, Tomek, przed odcinkiem jeszcze.
No, wrzuciłem je tam do skrzynki, gdzie się
Aha, to mamy tylko 6. Ale bieda.
No.
Boże.
Ale czy mi się wydaje, czy my nie mamy rekina, więc dobrze byłoby ponurkować?
Jak nie mamy, jak mnie dziabnął, ty? Słuchasz mnie? Powiedziałem to dosłownie 30 sekund temu.
O, to ja go nie widzę, to ja tu ponurkuję trochę.
To może on gdzieś na mnie poluje. Ja jestem, słuchajcie, na wyspie i obrabiam wyspę.
Dobrze, że wyspa.
A to jest chyba obojętne, co ja dam i to wyjdzie, tak?
Tomeczek, a masz tam przepisiki na tym dashboardzie?
Mam, ale tak piszę, że chyba może tak. A dobra, nic ważne.
Aha.
Aha, ale już Wojtusiałkę nie podlał.
O, widzę ananasy.
Aha, i wody nie ma. Ja nie wiem, zostawić was na chwilę samych, nie?
No ja skorzystałem z okazji, bo rekina nie widzę, nie? Więc szybko, szybko.
No, puścił się w wodę teraz, nie wierzę.
Tak.
On się wiecznie puszcza.
No.
Już czekam na jakieś syrenki i syrenów.
Trytony to są, Wojtek.
<clears throat> No mogą być i trytony.
Jak nie ma rekina, kuźwa?
Ja nie wiem.
Tylko weszłem do wody.
No jest, ja mówiłem, że jest.
No to ja nie wiem, mnie nie atakuje, więc ja tutaj...
Znaczy, pisali ogólnie w komentarzach, że...
Bo to jak za... On, nie Tomek, on jak zawsze ma zbagowaną grę i nic go nie atakuje, on zawsze ma lepiej. Nie wiesz?
No.
Znaczy nie, podobno, znaczy tak pisali w komentarzach, że rekin przeważnie przy tratwie nam pływa.
Ła.
Tak, i rekin ogólnie ma też zasięg. I ja mam wrażenie, że ten zasięg, bo patrz, zobacz to, jak ja jestem, patrz, ja jestem, zobacz, jak jestem daleko.
I też widzowie pisali... Czekajcie, bo sobie wejdę.
A on pływa koło tratwy. Nie widzi mnie w ogóle.
Widzowie też pisali o tym, że jak rekin otwiera paszczę, możemy go zasadzić mu tą maczetą w paszczę i nie
Ta.
A, to raz działa, raz nie działa.
będzie mieć obrażeń.
Ja wiele razy tak próbowałem. Najlepiej to jest w momencie, w którym słyszysz już, że on próbuje cię zaatakować, po prostu skoczyć.
Jest takie... I wtedy...
No ja wiem, to <clears throat> paszczeńkę otwiera.
No.
Słuchajcie, ja tu nurkuję, bo jakieś metale tu mam, więc słuchajcie, będziemy bogaci.
Jak tak mówisz? Muszę ci uwierzyć na słowo.
Znaczy, no.
Boże, jak ja daleko odpłynąłem. Patrz, Tomek, gdzie ja jestem.
Ej, on tu przypłynął i nie dziabnął. Ty kurde, kuta, kim to ty?
Patrz, Tomek, jak daleko jestem.
Wojtek, ja cię nie widzę.
Za tobą. O, tu, za tobą. Tu, o.
A.
Przepraszam bardzo, ja jestem kawałek od tratwy, on do mnie przylazł i chciał mnie dziabnąć. No przecież to jest jakiś nienorm...
A mnie ma w dupie.
Co?
A mnie ma w dupie.
No fajnie.
Wylałem sobie czystą wodę. I nie mam wody.
Brawo!
Nie wiem, boję się nurkować, że za chwilę mnie znowu udziąga tu.
Pamiętaj, że 3 razy możecie udziałać, za czwartym razem zgon.
Znaczy, ja mam pełne życie, spokojnie. Ale wiesz, to jest jednak to ryzyko, Wojtek.
Wyszło mi, chyba wyszło mi zupka.
No, bez ryzyka nie ma zabawy.
Tomek, to ja chcę zupkę, nakarmisz mnie?
No, macie tu zupki. Nie tu, to nie ta skrzynka.
Widzisz? Ja też fajnie zaryzykowałem, teraz mam zabawę, widzisz?
A, no to świetnie zaryzykowałeś, nie będę mówił tego publicznie, bo po prostu to jest, ja nie wiem.
Straciłem 450 zł. <laughs>
Słuchajcie, dajcie mi siłę do niego, naprawdę.
Nie no, wykorzystasz to potem, co nie?
Znaczy nie no, wykorzystam, tylko kurde, nie chciałem, żeby to teraz tyle zeszło.
Słuchajcie, miał kupić za 4,50, kupił za 450.
<laughs> Nie, miałem kupić za złoty 50, kupiłem za 450.
Aha.
Spokojnie.
No, to fajnie, to tak.
Pamiętajcie, żeby sprawdzać i potwierdzać dobrze to, co chcecie zakupić we wszystkich aplikacjach.
Znaczy, ja myślę, że jak ten odcinek już...
Ja myślę, że ja muszę nauczyć Wojtka robienia donate'a u mnie, wiesz? Za złoty 50.
Tak, o, to po pierwsze. A po drugie, myślę, że jak ten odcinek już wyjdzie, to mam nadzieję, że te pieniądze ci zwrócą.
Tak, marzenie ściętej głowy.
No to nie wykorzystuj tego, tylko po prostu czekaj grzecznie.
A po co ja mam ten?
Zawsze całe życie mi powtarzasz, Maciek, musisz być cierpliwy.
No ty musisz.
Ty też.
No Maciek, ty musisz.
Ja jestem cierpliwy.
Ej, no już nie gadajcie głupot, ty.
<laughs> Oczywiście, że tak.
No musisz.
Już tak jestem cierpliwszy niż byłem w 2016 roku.
No.
No.
Może tak o 0,01%.
Ej, ale wy jesteście kanalie dwie teraz.
Ja bym zaczął polemizować na ten temat.
Też bym zaczął.
Ej, wiecie co? Jest świąteczny nastrój. Bądźmy dla siebie mili, a nie jakieś takie dwa wywłoki.
No ale przecież jesteśmy mili.
Nie <laughs> jesteś miły.
Jesteśmy strasznie na ciebie mili.
Oczywiście, że jesteśmy. My jesteśmy najmilszymi człowiekami.
Popatrz, siedzimy razem.
Wszyscy w komentarzach potwierdzą, że ja, Tomek, Aga, wszyscy jesteśmy najmilsi.
Ta.
Tak.
Przecież nagrywamy dalej z tobą, Maciek, no co chcesz?
To ty nawet taki miły nie jesteś.
Najbardziej miła jest Magdalena Maria. <laughs>
No, tato też tam trochę, wiesz.
Aha, to te... Wiesz co, teraz to faworyzowanie. Faworyzowanie.
Ej, no muszę trochę pofaworyzować.
Czego oczekujesz?
Wiesz, małżeństwo
Dwóch światów pewnie.
Ale patrz, ale...
kebaba.
<laughs>
<laughs> Jaki pocisk!
Tomku, jak ten odcinek już wchodzi, to te dwa światy już są na YouTube dawno drugi sezon, kochany mój.
Jaki pocisk!
<laughs> I tu cię mam!
Ej, to teraz idziecie na dwa światy i piszecie Maciek wykorzystuje Magdę.
Ej, no weźcie!
Tak, tak, dokładnie. Wykorzystał Magdę.
Albo nie, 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 nie. Wrzućcie hashtag wymuszone.
O!
Ale zaraz cię wymuszę, to cię po prostu tak braknie.
<laughs>
Wiesz co?
Wymusił.
Komedia.
Wiecie co?
Gdzie mnie tu?
Ja już nic nie powiem, słuchajcie.
Dobra, ja myślę, że tak, możemy próbować
Płynąć już.
A możemy te nadajniki zrobić, jakąś dużą big wyspę mieć w końcu?
już... No właśnie...
Wojtek, mamy 8. odcinek, a my robimy jakieś kurde pierdolamento.
Ósmy odcinek? To my już w szóstym mieliśmy dużą wyspę.
Tak. No to super.
No tak się guzdrzecie, no!
Słucham o twój
Słuchaj.
Znaczy, ty Tomuś nie, ty
żołądek, no.
Aha,
nie, Tomuś, ty nie, ty
No,
to jest
nie.
dziękuję.
faworyzowanie.
Tak?
Teraz Maciek cisza.
Tak. Jaka cisza?
Idziesz, czy mam ten wiosło podnosić? Czy ten...
Idziesz, czy mam cię wyrzucić? <laughs>
Wiosło podnosisz.
Pa!
Nie, to jest tak.
Nie, co się nazywa?
Idziesz, czy mamy cię <laughs> opuścić?
Jezus, gdzie ja spadłem? No i spadłem w szczelinę przez was.
Tomek, dlaczego ty kotwicę spuścisz? Maciek, odpływamy.
No to fajnie, dziękuję, jesteście kochani koledzy, przyjaciele.
No przez Tomka, to Tomek.
Przyjaciele, jestem.
No widzisz, że cię łatwo zmotywować?
Parostatkiem w piękny rejs. La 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 la
Co mi zrobić?
Zmotywować.
la
Tutaj
O, chciałem
la
są zupki.
zmodulować.
A zmodulować.
la la.
Ciebie się nie da. Chodź tu, tu masz zupki.
Poczekaj, bo daję skarby świata monarchowie. <laughs>
Czyli nam. Ja
Barwy
Tak.
potrzebuję dużo drewna, dużo
świata.
Skarby świata monarchowie, gdzie śpiesznie dążycie.
drewna.
Boże, to już święta. I na szczęście ten przeklęty rok się kończy. Ja właśnie skupiłem.
No, zaczyna się następny.
A ty nie słyszałeś, że 2020 przedłużają?
Ale Wojtek, nie przestań.
Tak? O całą kurna kwarantannę?
Ty Tomek, a wiesz, że Sylwester jest w piątek, tylko że nie 13.
No, szkoda.
<laughs> Ej, ale my, gdzie my w ogóle... No i fajnie, żeście wpłynęli.
No to żagielek, Maciuś.
No już żagieluję.
Pokaż, jak żaglem operujesz.
Ja nie steruję.
Proszę.
To ja się napiję.
No i co? Napij się, napij.
Serio nie mamy tego?
Nie, 2020 był rokiem przestępnym. Lata przez... Roki. Rocky Balboa.
No, no.
<laughs> Kurde. Lata przestępne zawsze są gorsze. Tak po prostu jest.
Czyli, że ujowsze.
Tak, ujowsze. Ej, no weź, przecież obijamy się jak stonka po oprysku. Mogę to?
Potrzebuję jajko i mleko, no.
Ale my nie mamy zwierzątka.
No to dlatego potrzebuję jajko i mleko.
Co ty, Tomuniu?
Macie ciuniuniu.
Co ty mi tu wyjeżdżasz z jakimś mlekiem i jajkiem? Jajka masz dwa, no ale w sumie 6. No i płyniemy bardzo ładnie.
Rekin, rekin, Gin.
Ale wjechałem mu na pysk!
Kuźwa, chciałem powiedzieć gin Macieju, bo
Potrzebuję drewno.
Ile byś chciał?
oglądałem u Magdy odcinek.
Dużo.
Jaki, co odcinek? Co, to Tomek? Co? Co?
Oglądałem u Magdy Rafta i chciałem powiedzieć, że gin Macieju.
Ej! Ej, a w sumie jakbyśmy tą rekenicę nazwali Guga na przykład? Kochana Gugunia taka, byśmy tam głaskalibyśmy ją wędką.
Czyli, że co? No, ja mogę pogłaskać.
Nie wiem, czy Aga by chciała być przez was macana wędką.
Aga lubi.
A co ty masz do macania wędką? Zawsze to jest jakiś sposób na podróż. Pozdrawiamy Agnieszkę serdecznie i Madziunię również.
Tak.
Magdalenę Marię.
Obydwie lubią tam pejcze, te wędki, te sprawy.
Tak, tak. Takie wiecie, niby takie oho, ho, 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 ho.
Kuźwa, pije słoną wodę?
Fifarafa, piparapa, pa, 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 pa.
Ja sobie muszę wziąć fifa-rafa, tak. Nie, to Wojtek taka fifka-rafka. Niby wiecie, niby nic, a tego śmego, nie? Tango milonga.
No.
No jak?
Leci w miasto.
Tak, całe życie. A tutaj niby...
A woda brzegi rwie.
Nie, jestem taki Co robisz?
Cicha woda brzegi rwie.
Cicha woda brzeg rwie. No taki cichy to też jakiś taki nie za bardzo, no ale...
No, ty wiesz. Znaczy Wojtek jest bardziej ciemny niż cichy. <laughs> Jak ma być cicho ciemny, to jest bardziej ciemny.
Nic bardziej ciemny.
Słucham.
Dobra, wymaga baterii. Co potrzebujemy na baterii? Poczekajcie. Battery.
Baterie.
No przecież trzeba ją wytworzyć.
A teraz ją można ładować, wiecie o tym?
Wiemy.
Miedź, plastik. Ej, możemy to zrobić już. Czy ja mogę dopłynąć się do tej wyspy już takiej dużej big, żeby Tomek zobaczył, bo Tomka to wszystko ominęło. On nawet nie wie, co go tutaj... Jak się rzucił na tą beczkę. Co go tu może spotkać jeszcze?
Potrzebuję drewna.
Ja myślę, żeby Tomek widział, że może go spotkać bardzo wiele i niewiele.
No, z tobą na pewno.
Lecz w sam raz. Ej.
No co?
Czekam, aż będzie Tomek miał spotkanie z niedźwiedziem.
Wylałem sobie zimną wodę. <laughs> Wylałem sobie
Zimną wodę.
Czystą wodę?
czystą wodę.
No, ja też raz zrobiłem.
Ja pierkur.
<coughs>
Chciałem Tomku powiedzieć, że ze mną poznasz najlepszą przygodę w swoim życiu. Ej, no co?
Kurde, teraz zaoferował, no. Nie będę mógł spać po nocy.
Nie, ja ci oferuję już od dawna.
No to czemu nic nie dajesz?
Jak to ci nic nie daje? Mało ci dałem? Mało ci dałem, nie?
Czułam, że mineta wywala.
Ten blichtr, ten glam. To wszystko, a ty co? Zero podziękowania.
Tata. Ja dalej czekam na ten boom, pamiętaj.
<laughs> Ale mi Wojtek też obiecał, że też dalej czekam, więc o co ci chodzi?
To już kuźwa 4 lata.
Bum, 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 bum. Nic tak nie mówiłem tu.
Jak to nie mu... Aj. Kurczę, mogłem to jakoś nagrać, tam rekordnąć.
Też mogłem wiele rzeczy nagrać.
Moim... Ej, to moja beczka była! Kurde, ja się na nią czaiłem!
Te obietnice, inne rzeczy.
Ja potrzebuję drewna.
Wiesz co?
No co? Dbam o wasze żołądki, no.
Chciałem powiedzieć, że przez Wojtka wypalił mi się ekran w iPhone'ie 6S <laughs> i miałem ghosting na ekranie.
Teraz moja wina.
Także
To co on ci wysłał?
nic nie wysłał, po prostu pisał...
Siusiaka mu wysłałem i się wypaliło. Widzisz, taki fajny jest.
Taki gorący mówisz?
No.
Musiałem po prostu Tomku dużo zoomować.
Naładowany testosteronem.
Wiesz, Esenek?
Aha.
Musiałem porobić dużego zooma.
Słucham.
I się zrobił ghosting na ekranie. O, mogę drzewo ściopać, to jest siekiera.
A, żebyś ty popatrzył na siebie.
<laughs> Słucham. Ty nie musiałeś nic zoomować.
Tu.
No nie.
Myślałem, że Maciek powie, że ekranu brakło.
Kurde, wylałem wodę! Szczeli mnie to, przysięgam, szczeli mnie to.
Bum, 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 bum.
Leciało se sto gum, spadło na Wojtusia i zgniotło mu jajusia. Bum, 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 bum. Tyry, tyry, ty.
That's not funny.
Oh, stop.
A podlał ktoś?
Like it like that.
Proszę czytać tą notatkę.
Gdzie masz notatkę? Ej, coś tam piszczało! Jezu, mamy odbiornik! Mamy radioodbiornik. Tomek, lecimy! Chodź tu, essen do góry, bo to się pozmieniało, jak ty byłeś ostatnio.
Czekaj.
Chodź, Esenku, szybku, szybku, szybku!
Czekaj.
Czekaj.
Tylko od razu mówię, że baterie idą jak głupie, więc oszczędnie z tym.
Bo baterię możesz ładować, musisz zrobić generator prądu.
Trzeba oszczędzać, tak.
Żeby ładować baterię, Tomku, musisz dojść na kolejną część fabuły, bo inaczej nic nie zrobisz, a przed
No.
Tomku, zobacz!
No to leć.
nami bardzo długa droga.
Czekaj, patrz. Nie, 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 nie klikaj ten. Nie, tu, patrz.
A czemu?
O, i tu masz punkt, gdzie lecimy. Widzisz, tu masz o. I mamy 1500.
No, czyli musimy skręcić w prawo.
Tak.
Nie płyniemy dobrze.
Płyniemy, znaczy teraz już dobrze płyniemy. No dobra, wyłącz to.
Jak płyniemy dobrze?
Cyk. No płyniemy dobrze, bo płyniemy pod kątem takim. Zobacz sobie na maszt. Widzisz? Jak się obrócił, bo jakie w ogóle slow mo, nie wiem,
Żeby wiedzieć, gdzie jestem, ty!
Proszę mi tego nie ruszać tam, bo zaraz wylądujemy w przeciwnej stronie, towarzystwo.
Ale to... Tomek, ty zrobiłeś coś? Patrz. Tomek, obróć się, a Tomek tak, tak o.
No bo nie chciałem zgubić miejsca, w którym płyniemy. Żeby nie było, że... O.
Aj, ty.
Wojtek!
Ale po co wy marnujecie te haki? Ponurkujcie po to.
No to ja nie ryzykuję.
Ja również robię różnie.
Bez ryzyka nie ma zabawy.
Tak.
Mój dupstal jest fancy i ja go nie chcę tam.
Musisz go ubezpieczyć.
Jest ubezpieczony.
Od nieszczęśliwych akcji.
Na 5 milionów, Maciek.
5 milionów!
Dobry sen mnie ubezpieczył, no.
<laughs>
5 milionów. Dobrze, że nie 3 miliony.
Dobry sen.
Nie, nie, 3 miliony to słabe było.
Ja bym tylko powiedział tyle. Amur Klub.
No, Amur Klub, <laughs> kuciapo.
Amur Klub.
Amur Klub. Co?
Kuciapo.
<laughs> Amur Klub, tak? I piję herbatę z dwiema łyżeczkami. Płaskie łyżeczki, Tomku. Polecamy wszystkim serial.
Uwierz mi, przy mnie to nie musiałeś pijać herbaty.
<laughs> Amur Klub! O, są beczki, tylko że tu jest rekin, więc i tak...
A prezent ci się podobał ode mnie, co dostałeś?
Który?
No. A nie, to nie ode mnie, cholera.
Co ty mi dałeś? Ty mi nic nie dałeś.
O cholera, nie, to różowe to nie było ode mnie.
Co ty mi dasz?
Chciałem powiedzieć, że
No, no,
To było...
mi upę dałeś, ale nie dałeś.
no, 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 co ty mi dasz?
Nie. Mój mąż ci... Nie, tak, mój mąż ci dał.
<laughs> Widzicie? Tomek miał męża.
Tak, który przespał się z Maćkiem.
<laughs>
<laughs>
Boże. Dlaczego wy nie zasadziliście palm?
A ty się nie śmiej, pierwsza żono, ty.
No.
<laughs>
To proszę?
<laughs>
Dlaczego pierwsza?
No, pierwsza jesteś.
No bo ty byłeś pierwszą żoną.
Kogo?
O Boże. Amur Klub.
Roberta!
<laughs> Roberta.
A Boże, wam o to chodzi. Ja się zastanawiam, o czym wy gadacie.
Robert Klin, ostatni sen, Wojtku.
Ostatni sen?
Ostatni sen.
Niby taki ogarnięty w filmie, a teraz nie wiem.
Ale Tomek, wiesz, co mi się podoba, jaki tekst?
Bo tu się skupiłem.
Jak ona w pierwszym odcinku siedziała w tym karawanie, oglądała tą reklamę taką, nie?
No.
I mówi, proszę trzymać w jednej minucie, co to jest za łeb?
No. A to o mnie była mowa, ty!
No! <laughs> Co to za łeb?
Ja tam ładnie wyszłem w tej reklamie, kurde.
Nie no, jak pół dupy.
No, bo pół dupy było widać tylko, no.
<laughs> Ja muszę zjeść, to już nie jest zabawne. To już przestało być zabawne, to już przestało być dawno śmieszne. Ostatni sen, Robert Klin.
Ja ci już <laughs> mówiłem, Tomeczku?
Co?
Wojtku... No zajumał mi znowu.
No bo mówię, że tu trzeba pływać po to.
Tomek, biorę...
To marnować.
A, zupę sobie wezmę, poczekaj.
Weź tam są.
Miałbyś.
Ile mi zupa da? O, nawet tak całkiem. To ja sobie, Tomek, dwie wypiję, dobra?
Wypij sobie dwie, tam jeszcze Wojtkowi zostaną.
Tak, zostaną mu dwie, tylko musisz zamknąć klapę. O. Thank you.
To wy zostaw te dwie, bo dałem tam dwie Wojtkowi znowu.
Tak? To ja sobie wezmę dwie. Ej, fajny ty jesteś.
Tylko że bardzo długo czeka się na to jedzenie.
<laughs>
Dużo przedmiotów nam idzie na to jedzenie.
<clears throat> No to tak.
I ja jestem głodny.
Ale Tomek, gotowanie z tego, co pamiętam, też było zawsze takie bardzo wymagające.
Oh,
Nie było
No,
McDonald had a farm.
jakoś tak easy peasy.
ciągle coś robię.
I-I-O.
La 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 la. Czy my płyniemy w dobrą stronę, bo ja bym chciał już zobaczyć dużą Big Wyspę. Proszę.
O ile jeszcze to ja też zobaczę.
Zobaczę sobie.
Dobra problem.
1200 metrów, Tomek, mamy.
To czekaj, ja też to zobaczę, bo ja ciągle w garach siedzę.
No zobacz, zobacz.
Co to jest antena włącz wyłącz?
Czy to zrobiłeś jakieś anteny? Co to było? A bo ten przecież ruszył, majtnął.
Wojtek. Ale to my jakoś powoli płyniemy.
O.
No bardzo.
Wojtek, nie też chciał przyspieszyć. A! Przyspieszyć?
Na mur klub.
No niestety taki wiatr.
Kurde, może ja grochówkę ugotuję?
<clears throat> No kamikadze, boski wiatr nie ma przewagi.
A zrób coś takiego pysznego, żebym ja miał dużo energii.
Fasolka po bretońsku. Jezus, ale bym wsiumał. O Jezus.
Ja też.
A mam.
Ja mam jakąś w słoiku gdzieś.
Zamrożoną.
Nie, też mam właśnie zamrożoną w słoiku, chyba.
A ja nie mam.
Też nie wiem, czy zamroziłem w... Nie, nie w słoiku, w plastiku takim, wiecie, w takim pojemniku. Bo w słoiku to raczej nie można mrozić, nie?
Jak to? No nie.
No nie, bo ci słoik pęknie. Raczej. Nie, nie można. Papuś, no ja Boże, jak cię głaskanko teraz, poczekaj, bo streamer nagrywa, tak? No.
To...
Dobra, czekajcie, sobie wezmę tutaj te...
Gdzie są te plastiki?
Tomek, ja zbieram rzeczy poza łajbą, dostałem wcirę raz, ale dobra. Wy ode mnie odpływacie, Jezu, nie dopłynę. Boże, ostatni sen.
Nie mam na trumnę, Maciek.
Tomek, no, ja chcę być w białej. W białej jak dziewica. Niewinny jestem, tak?
Ta.
Nie. Nie, niewinny i nie dziewica.
Co to było?
Jej niewinność.
Ej.
Koło dziewicy nawet nie stał, ty.
<laughs> Sobie zapominacie, kurde. Halo.
<laughs>
Co to ma znaczyć?
Amur klub.
Wyjechał stąd drzwi są, ja nie mogę.
Ej! Przecież jestem taki, wiesz...
Co?
Musimy zmienić dyrekcję.
Ja umrę, ja umrę!
Pa.
Ej, nie, ja mam dużo rzeczy, Tomek, to nie jest zabawne, to jest it's not funny at all, baby. Dobra, jestem na łajbie. Żyłem, przeżyłem.
Żyłem.
Żyłem.
Old MacDonald had a farm, E-I-O.
Zobaczcie, czy my daleko płyniemy, bo ja chcę już być tam. Myślę, że dopiero w kolejnym odcinku do...
Nie, ja sprawdzałem, nie włączaj tego.
Czekajcie, biorę papka na rękę, poczekaj.
Płyniemy na wyspę teraz, tą, która jest obok.
Chodź, papek, chodź proszę ładnie leżeć na mnie i ty, panciu, nagrywa.
Rekin.
O, ale w łajbie?
A tylko mnie!
A w łajbie.
Ja go szukam.
W ogóle to są dwie wyspy koło siebie, nie wiem, czy widzicie.
Ale... Tylko, że to... Gdzie jest druga?
Jedną widzę. O! Aż głęboko widzę.
Ja też jedną widzę, a gdzie jest druga?
Czekaj.
Amulk, a tam jest druga.
No tu.
To ja nie wiem, która się bardziej opłaca, bo to jest jakiś taki mini pyrtek tu. Także powiedziałbym, że raczej średnio.
Średnio.
Średnio. Nie wiem. Czuję się dzisiaj jakiś taki, wiecie, taki
Old MacDonald had a farm.
Jaki?
nieprzydatny na tej tratwie taki. Bo tak latam jak z pęchę.
No to nic nowego.
Gdzie ty jesteś, dziadu?
No robię dobre wrażenie.
Nie można wymieniać rzeczy, trzeba je naprawiać.
Tylko niektóre rzeczy nie chcą się naprawiać.
Słuchaj. Ja się naprawiłem, tak?
Ty jesteś jak iPhone z przyklejonym tym szkłem ochronnym na przodzie.
Popatrz na mnie. Co to za metafora?
To metafora taka.
To, że się... No taka metafora, no.
Czy jestem zabezpieczony? Bezpieczny, widzisz. Możesz, Tomek, śmiało walić i...
O.
Jak w dym. I się nie stłukać.
<laughs>
Uważaj na ruskie żony. Przepraszam,
<laughs>
O, to...
ukraińskie.
No tak, tak, okej, no tak.
Maćku też stukać.
Ślucha!
Lucha.
Ale ja na wyspę płynę już.
No wiecie co, ja też na wyspę poje.
A nie, to byli Litwini.
No Litwini, Litwini.
No Litwini, Litwini.
To Litwa.
Polecamy wszystkim serial Królestwo Kobiet.
Przecież Maciek aż znicza zapalił.
Ja miałem bal, Tomku. Ja byłem na takim balu, ja byłem na balu życia. Nie wiem, czy pamiętasz moją sytuację życiową.
Nie, ja wtedy się puszczałem.
<laughs>
<laughs>
No to w sumie racja. Widzicie? I Tomek do tego przyznaje publicznie.
A co? Jak kręciliśmy ten film, to byliśmy młodzi. A czy oprócz Wojtka?
<laughs>
<laughs>
Słucham? To ja jeszcze 30 nie przekroczę.
Ale ja powiem tak, Tomku.
Ja zadam wam jedno proste pytanie. Czy ktoś zarzucił kotwicę?
Jezu, nie!
Nie.
Nie?
Tomek, jestem teraz jak ona, nie? Boże, nie! I co teraz?
To teraz macie bardzo mało czasu, żeby ogarnąć wyspę i wrócić na tratwę.
To zarzuć kotwicę!
Nie.
Ja nic nie mam.
Tam jest jeszcze drzewo jedno.
Maciek.
Idę zarzucić kotwicę. Nie, Tomek, ja wracam na łajbę, poczekaj.
Przecież Wojtek jest na łajbie.
No ale on tego nie zrobi, przecież ja to sam to muszę zrobić.
To jest tak, Boże nie, ja nie dam rady. <clears throat> Ja już nie mogę. Tomku?
Zarzuciłeś?
Ja już nie dam rady nikogo więcej pochować.
No zarzućcie, idźcie tam.
<clears throat> No to co ja tu...
Czyli ja tylko chciałem zacząć wyspę, bo ja nie mam tam co tam robić. Ja idę gotować.
Czekaj, bo mi się skończył kamień, potrzebuję sobie siekierkę zrobić, więc idealnie, że tu jestem w sumie. Gdzie jest kamień?
<clears throat> Ja gotuję.
O.
Widzicie, tak się puszczają, że mają wszystko inne w dupie. A tratwa by sobie mogła odpłynąć.
Nieprawda.
Jezu, zapomniałem.
Dbam o wasze jedzenie.
O, niedługo to ty głowę zapomnisz.
Ale widzisz, i teraz ja jestem odzwierciedleniem tej postaci w serialu, Wojtek. I nie powiesz mi, że nie. I nie powiesz mi, że nie.
Nie powiesz, może nie.
Nie powiesz mi, że nie.
Mówię, mówię.
A gdzie mamy skrzynkę na przykład, do której skrzynki mam włożyć drewno?
Możesz mi przygarnąć z miłą chęcią.
Tam, gdzie jest miejsce na drewno.
To masz, Tomek. To ci dam, proszę.
Dzięki.
A ja idę po... Aha, bo ty drzewo ściąłeś już, tak?
No.
A.
No.
Ale tu można ponurkować, bo tu jest sporo rzeczy.
No to idę. Puszczam się w długą. O wow, jaka rafa faktycznie.
Jest sporo metalu. Metal najbardziej odpadki.
Mam glon morski znowu.
Tutaj są dwie.
A dużo potrzebujemy odpadków?
No, wszystkiego potrzebujemy dużo.
Ała, dostałem w cirę. Tylko że Wojtek Rekin się oczywiście na mnie skupił, więc no sorka. Musiałem sobie pójść, no sorry.
Znaczy, my ogólnie powinniśmy zrobić sobie te lepsze haki, bo tymi się strasznie słabo...
Ja miałem ten lepszy, potem on chyba się zużył w ogóle. I wołają mnie. Ja już nie mogę nurkować, bo umrę. I wołają mnie. Kurczę, tak bardzo chciałbym wam pomóc w tej wodzie, ale nie mogę, no. No nie mogę, no. Nie mogę wam pomóc. Nie mam jak.
Jak się dzieliło rzeczy?
Prawym musisz brać pojedynczo jakby chyba.
No to tylko te.
Ej, słuchajcie, ktoś z was, najlepiej ktoś, kto ma najwięcej życia,
No to Tomek.
Macie.
musi ogarnąć rekina. Tomek, idź tam na stronę Rafy. Tam.
Wera!
No.
Spróbuj go na siebie ogarnąć, ja popłynę po te wszystkie skrzynki, które tutaj są. Bo to jest strasznie dużo skrzynek.
To ja pójdę po prawej po tą jedną.
Ty nie płyń, bo jak cię dorwie, to jest po tobie.
Nie ma go tu.
Ale mam jeszcze znaczy mi się trochę zregenerowało.
To zrób tak, żeby był jak najdalej.
Jest tu, jest... Płynie. Płynie blerwa.
Dobra, chyba mogę iść.
Chyba zawrócił za tobą.
No nie gadaj.
Tak, popłynął za tobą.
No co za typ! Super, umrę. A ty wyszedłeś z wody?
Nie no, jestem tu w wodzie.
Bo nie wiem, gdzie mam misia, już się zgubiłem.
To może wy go weźcie na siebie, to ja popłynę.
Ale nie, to tam dalej go trzeba, jak najdalej od tratwy.
No dobra, ale do mnie w ogóle nawet nie płynie tutaj.
Dobra, ja nawet nie... Ja go nie widzę, słuchajcie, w ogóle, wiecie? <clears throat> To jest problem.
Gdzie on jest? Tomek, widzisz go? O, dobra.
No tu.
Idę po tą skrzynkę. Kurczę.
Odpłynął ode mnie.
No to ja nie wiem, dlaczego on się skupia na nas.
<clears throat>
Na razie go nie widzę.
No to płynie do ciebie pewnie.
Teraz płynie do mnie, dobra.
To Wojtek, daj po te skrzynki szybciutko.
No czekaj, bo robię porządek, bo nie mam miejsca.
No to ja już pozbieram.
O! Chyba trafiłem na punkt, w którym jest bach i on do mnie podpływa i odpływa.
No to dobrze, możesz go bić.
To dobrze, to stój tam.
Nie, aż tak blisko nie podpływa. Dobra, płynie do was.
Ej, bo jestem daleko od łódki, Tomek. Jak ja zginę na środku morza, to będziecie mieć lipę.
Dobra, to ja też tam płynę.
<clears throat> To będzie owa.
No.
Dobra, nęcę go.
A widzisz go tam?
Tak.
Dobra, bo ja tu zbieram.
Dobra, dziabłem go. O, teraz on mnie dziabnął. Co to kuźwa? Pojedynek. 1-1, chodź tu.
Jezu, ile mam beczek w ogóle, słuchajcie, wow. Czuję się jak Amur Klub.
Mur.
Ja widzę ptaka w ogóle, który nad naszą tratwą lata. W ogóle, co?
To mój ptak.
<clears throat> No tak, bo one latają przecież.
Czego on chce od nas?
No. Plonów.
Zaraz zginę.
No to już wracaj, no.
Jak coś, to jestem pod tratwą jestem.
To nie, to Tomek, wchodź na tratwę już, bo my już wracamy w takim razie, też kończymy odcinek w sumie.
O! Nic nie widzę.
Żyjesz?
Mam tak kijowe życie, że aż nic nie widzę.
Ale jesteś już bezpieczny?
Tak, jest na tratwie.
Dobra. Ja już też do ciebie płynę, nie widzę go przede mną.
Jest.
Ała, dostałem właśnie wcirę, okej. No dobra, moi drodzy, Wojtek, na tratwę wstawaj, wracaj i chodź, i kończymy. Gdzie ty jesteś? A tutaj, dobra. Moi drodzy, mamy nadzieję, że wam się odcinek podobał. Był Wojtek i Tomek.
Byliśmy.
Byliśmy.
Byłem również ja, Lowki, Kiski, Blasowski. Słyszymy się za tydzień w kolejnym odcinku. I co?
Pa!
Happy, nie happy birthday to you.
Wesołych świąt.
Silent Night. No to pewnie, że usłyszymy się, wiecie, w życzeniach czy coś, nie? Ale już teraz życzymy wam wesołych, objedzonych świąt w gronie rodziny. Buziaczki, trzymajcie się.
Bez covida.
Bez pa!
Bez.
Pa.
Pa!